Okej, siemano. Tak jak mówiłem, no to przechodzimy przez ten most. Ten gościu zaraz do nas zagada. Ja tutaj tylko przyszedłem po to, żeby zdobyć wpis do dziennika. Tak, wiem.
Musisz tutaj zawrócić. Nikt nie.
Nie ma Cholera. Nie zadaję mu nawet Lepiej się stąd.
Teraz.
Dobra, zwijamy. Ale najpierw jeszcze zabiję tego dziada. Nara. Ekstremalna ucieczka. Dobra, teraz pytanie za 10 tysięcy. Turenek do wyjścia. Mhm. Tu, tu, tu. Dobra, czyli stąd. Czyli chyba tędy. O, siema. O. Panie. Panie pełzacz. Panie pełzacz. I zaraz. Dobra, wybieram wariant oszczędnościowy. Czyli tędyk. Światełko podstawa. O, tutaj widzę. No. Zamiast złego chyba lepiej w tę stronę. Dobra, nie w tę. W drugą. Drugą mańkę. I tu. Tędy. Masz kuźwa. Nie no, dobrze poszedłem.
Wow, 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 wow. Panowie. Panowie, proszę się tak kuźwa nie pchać. Wow, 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 wow. Co by tutaj zrobić? Dobra, chodź, chodź dziadu. No i wypadłem. Dobra, zaraz wracam. Dobra. No, skąd oni mnie zaczęli gonić? Tak. Dobra, stąd nie. Myślę się, że stamtąd. Nie no, dobra, zamieć śmierć ożywieńcom. No. A no tak. Nie czemu, ale na... Dobra, padłeś, powstań Powerade. Save 2. Znaczy muszę ich tak w miarę pojedynczo. Zaraz, gdzie ja wyjdę? Tutaj, tak. Hej. Opiekunie. Chodź. Dzięki. No tak. Bye bye. Bye bye, maszkaro.
No i co? No może... Jak można daleko? Hehehe. No i co? Pojedynkę tacy mądrzy nie są. Pomijając fakt, iż... Jep. Dobra. Tutaj chyba kogoś zostawiłem przy życiu, czy nie? A. Widzę kształt. Haha. Mana, zręczność. Bosko się czuję. No to co, pozostaje mi jeszcze się tylko tam przebić. Dobra, nikogo nie ma. I w skrócie spierdzielamy stąd na świeże powietrze. Hop. Hopla. Dobra, save. Dobra, od razu zobaczę, czy mam tą manę. Znaczy się rudę na punkt, na małą miksturkę. Bo muszę sobie jeszcze zrobić jedną, żeby móc się nauczyć szóstego kręgu. Chociaż nie wiem po... A nie wiem po co. O, 6. No nie. Muszę sobie miksturkę zrobić. No i teraz zacznie się zabawa. Będę musiał spierdzielać przed ogromnym potworkiem. A może by tak od razu pójść, zrobić rozróbę w starym obozie. <laughs> Dobra.
Dobrze. Dobra, lecimy. Tak, mógłbym się od razu teleportować, ale tegoż nie zrobię. A czemuż tego nie zrobię? Ano gdyż... Zaraz alchemika to ja znalazłem. Znaczy się... Tak. No dobra, czyli trzeba spróbować mu zwiać. I... Stary, stój tam i się nie ruszaj. Tak, stój i się nie ruszaj. Ja tylko ich pookradam. O. Irpen. Walkir. Dobra, panowie. Zbieramy wszystko, co leży. Koniec śmiertelników. Wow, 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 wow. A właśnie, może uda się go gniewem Innosa załatwić. Shit, nie zdążyłem. Dobra, to spróbuję go jak najszybciej gniewem Innosa zaatakować. No kurna. Ale co z... No dobra, nie będę się denerwował. Gniew Innosa. No kurna, ile ja czasu potrzebuję, żeby rzucić jednym czarem? No. Wow. Widzę, że mu to zabiera tyle co nic.
Wow. Kuźwa. W najgorszym momencie mi się... O, udało mi się go zabić. Hehehe. Nie no, miałem zamiar zachować go na tych. No. Miałem zamiar go zachować ten gniew Innosa na Cor Kaloma. No ale pierdzielę, nie robię. No, to na tyle w tym odcinku, a w następnym widzimy się u Xardasa. Na razie, cześć.